Czy jesteśmy sami we wszechświecie? To pytanie zadają sobie ludzie od lat. 10 maja 1978 roku Jan Wolski z Emilcina twierdzi, że spotkał przybyszów obcej cywilizacji. Niecałe 40 lat później dużo osób twierdzi, że spotkało przybyszów z obcej planety, a coraz więcej filmów ze spotkań trafia do sieci.
No nie wiem, gdzieś tu w lesie podobno.
Ej, co tam jest?
Jak? O! Spierdalaj! Czekaj! Biegnij! Szybko!
Jaka jest prawda? Czy obcy przybysze naprawdę odwiedzają Ziemię?
Wow, mate! Wow! Wow! Ja pierdolę, stary, co się stało z głową? Ja pierdolę!
Nigdy nie dotykałem ziemskiej kobiety.
Złapać ją, złapać ją!
Hej.
O, nie wierzę, kurwa!
No właśnie i większość ludzi też nie wierzy.
Nie martw siebie, też przestraszył.
Tak sobie pomyślałem, że już upośledzony czy coś.
Hej, kocham was.
Ojejciu.
No.
Zajebiście.
Może ty wierzysz we mnie?
Właśnie też się boję.
Bez kitu naprawdę, co ci się stało?
No mówię ci, przeleciałem z Nibiru.
Boże mój kochany.
Nie dotykaj spłodzić jakiegoś potomka.
Dobra, Tym gościem, patrz. He's an alien and he wants to make some child and do it with you.
No, thank you, but no thank you. No, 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 there is nothing, it's closed. All is closed, I'm sorry.
Krakowskie Przedmieście, jesteś pijany, nagle patrz, o kurwa, alien.
No,
Tobie też.
Tak myślałem, kurwa, tak myślałem. O,
Kurwa, zawsze w filmach mówią po angielsku, a w końcu jest kosmita polski.
Witajcie, ziemianinie.
Gościu, odejdź, będę miała wyżej koszmary, kurwa!
Nie uciekaj. Nie uciekaj. Ja chcę tylko połączyć gatunki, nic więcej.
Zaczep ją, zaczep!
No, chcę właśnie porwę cię na mój statek. Przybywam z ofertą pokoju. Z ofertą pokoju przybywam.
Siema, bracie! Ja pierdolę, to jest z kosmosu jestem!
Nie bój się. Tylko czasami gryzę. No chodź. Jeden mały przytulasek, hej.
Masz głowę jak żywą, ja pierdolę. Jak mam siema, mordo! Siema, siema! Kurwa! Dawaj, widzę! Ja pierdolę!
Widzę tu pełno miłości. Jesteście pełni miłości do mnie. Też was kocham.
Kurwa, zobacz na niego, rogi mu zaraz zapierdolę. Kurwa, nie wierzysz, jak banan rogi
No właśnie, dużo osób nie wierzy.
Jak mu rogi! Ja pierdolę, a tu masz pod spodem też taką paskudną mordę?
No, jeszcze gorsza.
Tak.
On leci z nami, ty, on leci z nami już.
Lecimy.
Dawaj z tym zdjęcie. Weź nie strzelaj, kurwa.
Chcę skrzyżować mój gatunek z ziemskim.
Chcesz się wyruchać, to chcesz powiedzieć.
Hej, ziemianin.
Wyglądacie nieziemsko. Chyba się zakochałem. Dzień dobry. Hej.
Skąd ty się wziąłeś, człowieku?
No mówię. Z planety Nibiru.
Ja pierdolę.
No tak.
Ty, ja dzwonię po policję.
Pan też z innej planety.